Cześć, witam Was w kolejnym vlogu, nietypowo, bo zaczynamy w niedzielę o godzinie czternastej. E, odzywam się tak późno, bo wcześniej siedziałam, coś tam montowałam i właśnie między innymi też tego tygodniowego vloga. Materiału jest wystarczająco, także stwierdziłam, że rozpoczynamy kolejnego i mam nadzieję, że z tego tygodnia to się właśnie zacznie. Wyciągnę dwa vlogi, e, miejmy nadzieję, że mi się to uda. Ja teraz idę się przebrać i wyruszamy z Kubą do lasu na grzyby, tak sobie połazić. U mnie to właśnie będzie kwestia spacerku, bo nie znam się na grzybach, Kuba się zna, więc może coś się nauczę, może coś podpatrzę, w ogóle zobaczymy, czy cokolwiek jeszcze e, no, zbierzemy. Wcześniej Kuba jeździł, dużo nazbierał grzybów, więc jakby nie ma już takiej konieczności, ale nawet dla samego relaksu e, pochodzimy sobie. Myślę, że będzie fajnie. Biorę Was ze sobą, także idę się przebrać i lecimy.
One step for our love, one giant leap for us. Together we'll light the night.
Proszę bardzo, znalazłam pierwsze grzybki, okazy, muchomory. Kuba buszuje, a ja się raczej zachwycam piękną okolicznością przyrody. No jest mega. Ale jest mi tak gorąco, bo sobie bluzę na łeb założyłam. Znaczy bluzę ogólnie, a jeszcze na głowę kaptur. O, właśnie tak wyglądam. A jest trzydzieści stopni. No, w lesie jest chłodniej. Ale... O, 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 ale mimo wszystko <laughs> jest mi gorąco. Dobra, szukam. No i jest żabka.
I don't ask for much. Your heart is enough. I never want to see you cry.
No i mamy poniedziałek, ja właśnie wróciłam i odkryłam swoją kamizelkę na nowo. Taka długa ze Stradivariusa. Już ją mam ho, ho bardzo długo, ale tak rzadko w niej chodzę. Mm, więc dzisiaj jest ten dzień. I byłam też w Lidlu w międzyczasie. Oczywiście jeszcze muszę jechać, bo do tego tak wskoczyłam rano po kosz na pranie, bo w ogóle od dzisiaj się pojawiły te bambusowe, chyba pokazywałam Wam w poprzednim vlogu. No i zaraz rozłożę i zobaczymy, czy faktycznie się sprawdzi. No i jednak wracam do Lidla, bo otworzyłam ten kosz i niestety jest za szeroki, bardzo niski, a szeroki i zagraca bo się nie mieści tam, gdzie miałam poprzedni. Naprawdę jest śliczny, ja Wam pokażę zresztą zaraz na zdjęciu. O. Tak wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba, ale niestety no nie ten wymiar. Także jadę, zwrócę, zrobię od razu zakupy na cały tydzień i będę mieć to po prostu z głowy. O, w ogóle zobaczcie, wychodzi nowy liść. W sumie już wyszedł, tylko jeszcze musi się rozwinąć. Tutaj z drugiej strony też. No, rozwija nam się monstera. Coraz więcej liści. Jest po prostu przepiękna. Uwielbiam ją. Powiem Wam, że pogoda dzisiaj nie pomaga, bo jest tak ponuro bardzo. Raz pada, raz nie. Ale działa to gdzieś na to samo poczucie i człowiek jest taki senny. Dużo mniej dzisiaj zrobiłam niż powinnam. Ciągle gdzieś jeżdżę, coś załatwiam i tak naprawdę nie miałam nawet czasu nagrać filmu, tak żeby usiąść, pogadać do Was. A teraz już jest zdecydowanie za ciemno, żebym nagrywała um, taki gadany film, bo zanim wszystko ogarnę, to jeszcze bardziej się ściemni. No trudno, w tym tygodniu będzie tylko jeden film vlog, ewentualnie może coś jeszcze wykombinuję. Także tak to wygląda, a już godzina prawie szesnasta. Ja mam ambitny plan, żeby wydrukować sobie takie rozkłady. Um, oglądałam ostatnio film dziewczyn z Love and Great Shoes i nawet dodały w opisie linki do tych rozkładów, żeby to sobie móc ściągnąć i wydrukować. Tam są plany tygodnia, też jadłospisy. Jak wydrukuję, to Wam pokażę, tylko nie mam kolorowego tuszu, będzie biało-czarne, ale gdzieś mam swoje kolorowe pisaki, więc może pokombinuję i pobawię się trochę tak artystycznie sobie poozdabiam. Wtedy będę miała większą ochotę, żeby do tego sięgnąć. Ewentualnie myślałam, że taki plan jedzeniowy na cały tydzień mogłabym powiesić na lodówce, ale najpierw idę to wydrukować i Wam pokażę, co mi z tego wyszło. Dobra, wydrukowałam sobie, tutaj przygotowałam długopisy kolorowe. No i tak, aha, kilka razy taką listę zakupów i podział na warzywa, mięso, ryby, wiecie, takie wszystkie różne rzeczy. Tutaj mamy mm, takie miejsce na jakiś przepis. O, widzicie, też dwa razy. Tutaj jest taka rozkładówka. Drugi raz taka sama, tu jest troszkę inna. I tu też jeszcze miejsce na przepis, także chyba bardziej podoba mi się właśnie to z motywem tutaj takich liści. Ja sobie to zaraz trochę pokoloruję, to myślę, że będzie mnie bardziej motywowało do uzupełniania. No i hejka, chciałam powiedzieć piątunio, nie wiem dlaczego, jak jest dopiero wtorek, no ale może mi się już piątunio marzy, nie wiem. Pierwsze co robię, jak właśnie przyszłam do domu, to pokażę Wam, co Znajduje się w Fundayboxie, ponieważ przyszedł dzisiaj, ja właśnie wróciłam z pracy, nie jem, nie piję kawy, nic nie robię, tylko najpierw Wam otworzę Fundayboxa, sama jestem ciekawa, co się tam znajduje, a dopiero później właśnie pójdę, zjem obiad, napoję się i tak dalej. Także już pokazuję Wam zawartość. I wyciągamy pudełeczko. W tym miesiącu pudełko nazywa się Good Vibes. Już patrzymy. Jak zwykle szata graficzna bardzo mi się podoba. Że ja zmienię kierunek, żeby być o tak. Okno jest za mną i po prostu będzie wtedy jaśniej, mam nadzieję. What? Co to jest za krowa? <laughs> No nie wierzę. Co to jest? Proszę bardzo, krowa z Milki. Jest to maskotka pełna pozytywnych emocji. Zobacz, jaka jest milusia. Podaruj ją osobie, której chcesz przekazać troszkę ciepła. No to chyba zaraz powędruję do Kuby. <laughs> Jak mu to pokażę, to chyba oszaleję. Mamy tutaj taką frotkę, jest to hit lat dziewięćdziesiątych. Z tą kolorową gumką wyczarujesz najlepsze fryzury. Wysoki kucyk, niski kucyk albo messy bun. Masz dowolność. Tutaj chodzi o zabawę. Cena to jest trzydzieści dziewięć złotych takiej właśnie gumeczki na stronie Yeabani. No fajnie, teraz moda wróciła właśnie na takie gumeczki. Ja jeszcze gdzieś w pudełku nawet sama mam swoje stare, także chyba wyciągnę i naprawdę zacznę kombinować. Doda to na pewno uroku, jak mamy na przykład koka. Ja akurat teraz mam, zaraz sobie chyba sprawdzę, jakby to wyglądało. Myślę, że spoko. Znowu mam tutaj te lakiery i kurczę, z tego się cieszę, ale ten mi się powielił, już go miałam, więc nie powinna być taka sytuacja, że w poprzednim pudełku miałam ten sam kolor. No, no, no nie. Nie wiem, o co chodzi, ale tak nie powinno być, zwłaszcza że tutaj było naprawdę sporo kolorów, dwa, cztery, sześć, osiem kolorów do wyboru, a mi akurat trafił się ten sam znów. Coś tutaj jest chyba nie tak, szkoda, bo ten kolorek wydaje się naprawdę bardzo ładny, to jest numerek czterysta dwa. Tutaj mamy Fito Koktajl do mycia ciała, pomidor i papryka, czterysta mililitrów. Jest to produkt wegański, hipoalergiczny, do mycia ciała. I tutaj posiada certyfikat Viva dla wegetarian i wegan. Cena jego to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to firma Biały Jeleń. No ciekawa jestem, jak to pachnie, skoro to jest pomidor i papryka.
Nie wiem, czy lubię takie połączenia. To się okaże. Powiem Wam, że w tym miesiącu to chyba wychodzi troszkę słabo, bo mamy przekąskę, która była w tamtym pudełku, tylko że tutaj jest listek jabłko jeżyna. Ale no mimo wszystko się cieszę, bo to była naprawdę bardzo dobra przekąska, taka fajna, kwaskowata. Tutaj mamy głęboko nawilżającą i rewitalizującą maseczkę do twarzy, Peel Off, poprawia koloryt, opóźnia powstawanie zmarszczek, usuwa widoczne na twarzy ślady zmęczenia i stresu i przywraca skórze witalność i blask. Jej cena to trzy złote z firmy Bielenda. A tutaj mamy naprawdę sporo masek od firmy Tołpa na różne mm, potrzeby, więc już Wam pokazuję. Pierwsza z nich to jest odżywcza maska Kokon na twarz, szyję i dekolt. Cena to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Intensywnie odżywia i regeneruje skórę, eliminuje szorstkość i uczucie ściągnięcia. Teraz mamy Hydrative i to jest maska peeling hydroenzymatyczny na twarz. Działa na dwa sposoby, jak peeling enzymatyczny i maska nawilżająca. Delikatnie i bez podrażnień usuwa zrogowaciały naskórek i jednocześnie głęboko nawilża. Kolejna to jest oczyszczająca maska mineralna z borowiną. E, głęboko oczyszcza, złuszcza i wygładza naskórek o czterdzieści jeden procent, pozostawia skórę gładką, świeżą, promienną i nawilżoną przez dwadzieścia cztery godziny. No i ostatnia wzmacniająca maska opatrunek na twarz. Tworzy na skórze opatrunek, dzięki czemu łagodzi zaczerwienienia i podrażnienia, wzmacnia i uszczelnia naczynia krwionośne, zmniejsza widoczność rumienia i wycisza skórę. Mniej więcej każda tutaj kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko ta z borowiną, ta jest droższa, bo kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i jeszcze z tego co widzę, mam tutaj dwa zeszyty. No zeszyty są przepiękne. Jeden taki zeszyt kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych, więc sporo. No ale jest przepiękny. Chodzi mi o szatę graficzną, bo środek, no to jak widać, jest w zasadzie taki zwykły. Ale szata graficzna jest piękna, zarówno tego, jak i tego. Tutaj coś jest innego? Nie, to samo. Na pewno wykorzystam na jakieś moje YouTube'owe <laughs> zapiski, bo ja często właśnie na jakichś kartkach takie sobie e, piszę szczegóły do filmu, e, a tak to będę miała taki piękny zeszyt, aż chcę się go używać. Więc mamy takie dwa zeszyciki. Także powiem Wam szczerze, pudełko mi się podoba. I ta gumka do włosów, i te maseczki, te zeszyty piękne, naprawdę jest super. Ale jak zobaczyłam, że dostałam ten sam lakier hybrydowy, ten sam kolor, to po prostu aż mi się zrobiło gorzej. No, moim zdaniem nie powinna taka sytuacja mieć miejsca, z racji, że naprawdę, tak jak mówię, no około ośmiu kolorów było do wyboru i akurat i ja dostałam dwa lakiery, w tym ten, który już miałam. Dziewczyny, mam pytanie, czy znacie jakieś fajne strony z sukienkami, takie, żeby były na wesele, ale niekoniecznie stricte tylko pod tą uroczystość, tak żebym je później również ubrała.
na jakąś inną okazję, bo przeszłam już chyba wszystkie strony online i sklepy i nic nie ma. Ja nie wiem, może wy macie jakieś sprawdzone sklepy, gdzie naprawdę znajdę ładne sukienki, bo potrzebuję właśnie takie no weselne, ale też żebym ubrała je na inne okazje, żeby wiecie, tylko nie były konkretnie pod tą uroczystość. Dajcie znać koniecznie, jak macie jakieś sprawdzone stronki, bo ja już po prostu nie mam siły, siedzę na tych stronach, ale nic kompletnie nie ma. Teraz przeglądam Naked, no jest parę bardzo ładnych, ale jeszcze to chyba nie to. Także jak tylko macie coś sprawdzonego i się powtarzam, ale koniecznie dajcie mi link w opisie, proszę.